Dzień dobry, jesteśmy na Krecie i zabieramy za chwilę drona. Będziemy przy morzu, przy dużych skałach. Wynajęliśmy samochód, więc zapraszam na odcinek. Zbierajmy się. Dron DJI FPV. Wiem, że dla wielu osób może to być dron taki nie do końca prawdziwy, bo jest jakby kompaktowy, ale ja go kupiłem, żeby nauczyć się właśnie latać. I po tam około 10 godzinach lotów na symulatorze mogę stwierdzić, że już jest ok. Nie latam nie wiadomo jak wyczynowo, ale na dużych przestrzeniach powinno to jakoś wyglądać. Nie jest to film sponsorowany, zawsze chciałem nauczyć się latać FPV, więc fajnie jest i jedźmy już. O, tutaj jest sprzęt przygotowany, zapasowe śmigła. Dobra. Jest ok?
Myślałam, że jakieś...
O, super.
Będziesz zadowolony, co?
Jedziemy 5 km stąd, niedaleko, na takie miejsce przy morzu, skały duże. 35-40 stopni, niektórzy mówią, że 45, w słońcu cholera wie ile jest gorąco. I ostatnie 3 dni przesiedzieliśmy w basenie, ale dzisiaj już trzeba coś zmienić i coś zobaczyć.
Ja najbardziej lubię takie mapy. Wszystko mam jak na ręce wypisane.
Jesteśmy prawie na miejscu. Chyba sprawdzimy. Chłodna, ale jaka piękna. Jaka piękna. O, jakaś jaskinia. Co tam było?
To są figi.
Kiedyś tutaj było jakieś wejście, ale cholera wie, o co chodzi. Chyba tylko nie jest, bo nie ma tu toalety. Albo jest wszędzie. A, okazuje się, że nie jest tak kolorowo. Nie da się przejść za róg tych skarp, tak jak myślałem. Więc no, będziemy musieli rozbić się tutaj. Akurat znalazłem drzewko z kawałkiem cienia, wszelki wypadek, gdyby nas się strasznie zgrzało. Zdecydowaliśmy się jednak wrócić, bo tam co prawda mógłbym wystartować, ale ciężko, bardzo ciężko byłoby wylądować, nie zahaczając skrzydłami, śmigłami, więc dla bezpieczeństwa, na to, żeby można było latać później jeszcze, zmieniliśmy miejsce z powrotem na to tutaj koło tej jaskini.
No i co? Nie do końca się udało, bo fajnie się latało, ale okazuje się, że FPV DJI bardzo gubi zasięg, gdy przelecisz za skałę. Nieduży kawałek tak naprawdę, znikałem praktycznie z pola widzenia i już traciłem zasięg. Zdarzyło mi się to chyba z 5 razy, na szczęście za każdym razem po kilkunastu sekundach wylatywał i obraz się pojawiał. Wylatywał w górę od razu na 100 metrów, więc na szczęście nie było możliwości, żeby uderzył o skałę. Nie są one aż tak wysokie, ale spowodowało to, że nie udało mi się zaszaleć i zrobić ujęcia genialnego nurkowania tak, jak sobie to wyobrażałem. Więc będziemy próbować dalej. Ale pewnie później albo jutro. W każdym razie zostańcie. Jeziorko tutaj małe, słodkowodne, woda wylatuje tutaj spod gór. Sami tubylcy tutaj, w sensie Grecy. Więc miejsce musi być fajne. Jest. Zimna woda lodowata. Spróbujmy. O! Ma pewnie 10 stopni, ale w tak upalny dzień, kiedy jest 40, prawie blisko, no to jest jednak ukojenie. Dobra, jedziemy dalej. Zatrzymaliśmy się na chwilkę tutaj. Ogólnie to wracamy i jedziemy taką drogą okrężną po wioskach greckich. Przepiękny teren, zobaczcie, jak te góry wyglądają. Przecież to jest Jurassic Park, to jest jakieś obłędne. Jakbym tutaj mieszkał, to bym latał codziennie dronem tutaj po tych skałach. Niesamowite. Słuchajcie, szukamy karty bankomatowej, bo gdzieś się przesiałem i no, wpadłem na pomysł, że może wpadła pod spód i zobaczyłem, że jest tutaj koło zapasowe i co ciekawe, do koła zapasowego dorzucają Półlitrowy taki gumowy pojemnik na wodę. I to jest dość mądre, bo to jest teraz 37 stopni już od kilku dni. Więc jeżeli gdzieś by rzeczywiście dostać kapcia, to takie pół litra wody potrafi pewnie uratować życie. Mądre posunięcie, bardzo ciekawe. Dobra, szukamy dalej. Okej, karta znaleziona. Jedziemy dalej. O, moi drodzy, jestem już trochę wkurzony i poirytowany tym, że nie mogę znaleźć nigdzie miejsca do latania. O, więc stwierdziłem, że tutaj na parkingu zatrzymamy się i w sumie nie jest tak daleko do tej góry. Będę stał jak cymbał tutaj po środku tego placu z goglami na oczach, ale chcę mieć przejrzystość, żeby ten sygnał był jak najlepszy. To już dobrze wygląda. Okej, od razu włączymy nagrywanie. Uhuhuhu. O, straciłem na chwilę sygnał. Dobra, zobaczmy, jesteśmy oddaleni o 500 metrów. Wznieśmy się nieco. O, ta góra jest przepotężna. Dobra, wejdźmy w tryb manualny. O, wow. Wow. I z powrotem do góry polecimy. Uhuhuhu. Wow, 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 wow. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. O, matko.
Beczka. O. Straciłem sygnał. Okej, mamy to. I FPV jest stworzony właśnie do takich rzeczy. Przynajmniej takiej wielkości FPV, bo małe wiadomo, można jeszcze latać w środku i tak dalej, ale o, natura i FPV to jest to. A, jakbym miał więcej baterii, to bym na pewno jeszcze polatał, ale jest adrenalinka jak po niezłym rollercoasterze. Motor jedzie. Totalne skupienie, wiesz, musi być podczas takiego lotu, bo jesteś tam, jesteś po prostu człowiekiem tam w tym małym samolociku na górze i od ciebie zależy, czy zaryjesz w ziemię, w drzewo, w skałę, czy nie.
Mhm. To jest duża odpowiedzialność jednak ten dron, nie?
Znaczy, wiesz, no jak nie ma dookoła ludzi ani żadnych rzeczy, no to odpowiedzialność kończy się na...
A poczekaj, zobacz, jaki to widok.
Wow, pokaż. To wtedy odpowiedzialność kończy się na samym dronie, nie? Jego wartości.
Mhm.
Więc szkoda byłoby go zniszczyć, wiadomo, to nie są małe pieniądze. No wrażenia są jak po przejeździe kolejką górską, przynajmniej na początku. Ale drony racingowe chyba mają to do siebie właśnie, żeby dawać tą adrenalinę. Nie wierzę, że po... Chociaż pewnie tak jest, że potem po setkach lotów już ta granica tego poczucia bezpieczeństwa się zmniejsza i adrenalina jest coraz mniejsza. Zresztą tak samo na początku miałem ze zwykłym dronem w sumie, nie? Też na początku, Jezu, strach, jak daleko jestem, jak wysoko. Potem jak latasz na automacie, na GPS-ie, to po prostu
Okej,
bez większej ekscytacji.
a czy fizycznie czułeś na przykład, że ci się w głowie kręciło, albo że czułeś...
Tak. No, miałem kilka razy takie odczucie, że mi się zakręciło w głowie.
Aduś, pokaż.
Bo jednak błędnik, wiesz, szaleje.
Mhm.
Próbuje dostosować się do tego, co widzi. I miałem takie odczucie, że zakręciło mi się w głowie.
Duża różnica pomiędzy takim zwykłym dronem a takim racingowym.
No to pewnie, to są dwie różne rzeczy. To są totalnie dwie różne rzeczy. Zwykły dron trzyma się w przestrzeni. Trzyma się, <laughs> po prostu jest zawieszony w przestrzeni.
A ty, Aduś, trzymaj teraz kierownicę.
Okej.
<laughs> Już zwolnij trochę, Aduś, zwolnij.
I tylko nim po prostu dajesz... I po prostu nim sterowanie jest banalnie proste. Tutaj nie ma przestrzeni. On cały czas jest praktycznie w ruchu.
Okej.
Więc...